Witam Państwa serdecznie, zespół Toruński Retro Band. Będziemy dzisiaj dla Państwa grać i śpiewać, a Państwo, mam nadzieję, będziecie tańczyć. Mimo takiego upału, który panuje na dworze, miejmy nadzieję, że wszyscy damy radę. Zapraszamy do zabawy. Pierwsza piosenka Nadmorska Miłość.
Patrzyłeś na oczy me, a ja szeptałam, że kocham cię. Wtedy rozkwitła ta miłość na jednej z nadmorskich plaż. Gdy nie liczyła się przyszłość, tak szybko minął ten czas. Wspólne wieczory przy świetle gwiazd. Dziś jestem tutaj, lecz nie ma nas. Te dla wieczory zmieniły mnie. Gdzie dziś cię szukać, no powiedz gdzie. Wtedy rozkwitła ta miłość na jednej z nadmorskich plaż. Gdy nie liczyła się przyszłość, tak szybko minął ten czas.
Być może kiedyś
Gdzieś ujrzę cię, spojrzę na ciebie, obejmiesz mnie. Być może kiedyś na jednej z plaż i wtedy znowu świat będzie nasz. Wtedy rozkwitła ta miłość na jednej z nadmorskich plaż.
Gdy nie liczyła się przyszłość, tak szybko minął ten czas. Kiedy rozkwitła ta miłość na jednej z nadmorskich plaż. Gdy nie liczyła się przyszłość, tak szybko minął ten czas. Kiedy rozkwitła ta miłość na jednej z nadmorskich plaż. Gdy nie liczyła się przyszłość, tak szybko minął ten czas. Wtedy rozkwitła ta miłość na jednej z nadmorskich plaż. Gdy nie liczyła się przyszłość, tak szybko minął ten czas.
Dziękujemy pierwszym parom, które odważyły się tańczyć. Miejmy nadzieję, że za chwileczkę więcej osób ruszy w pląsy.
Pamiętasz, jak to było, gdy byliśmy sam na sam i cię serce mi mówiło, że na pewno ciebie znam. Gdy tuliłaś mnie w ramiona i szeptałaś do mnie tak: witaj, witaj, mój kochany, daj mi wreszcie jakiś znak. Teraz muszę zapomnieć o tobie, o szczęściu amigo. Zapomnieć mam. Teraz muszę zapomnieć o tobie, o szczęściu amigo. Zapomnieć mam. Wszystko się skończyło, nie pamiętam tamtych dni. Bicie serca mi mówiło, że to właśnie byłaś ty. Utuliłaś mnie w ramiona i szeptałaś do mnie tak: żegnaj, żegnaj, mój kochany, ja już nie chcę ciebie znać. Teraz muszę zapomnieć o tobie, o szczęściu.
Amigo.
I razem, kochani, ajajaj.
Zapomnieć mam. Teraz muszę zapomnieć o tobie, o szczęściu, amigo. Ajajaj, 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 zapomnieć mam.
La, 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 la.
La, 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 la.
Śpiewamy, kochani, la, la.
La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la.
Razem, kochani, razem.
Teraz muszę zapomnieć o tobie, o szczęściu, amigo. Ajajaj, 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 zapomnieć mam. Teraz muszę zapomnieć o tobie, o szczęściu, amigo. Ajajaj, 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 zapomnieć mam.
Raz, dwa, raz. Raz, dwa, jeden.
Zapraszamy teraz na rajskiego ptaka.
Myślach gwiazda miłości chłopiec
Rajski ptak, śpiewa młody wiatr,
Rajski ptak, śpiewa wiatr, na krótki młody dzień,
Rajski ptak, śpiewa
rajski ptak, śpiewa dziś świecący wiatr, a płacimy dał, ciekało
a składem w sercu łza.
Ona żywcem wręczyła mu, tak jak on nie czeka długa się.
Ona żywcem mu, nie zgadni, długa Kocham ją,
Poniesie, odeszła, zraniła mnie, ani
oczą mnie,
Rajski ptak, śpiewa z bólu i młody tak, na zbyt krótki młody dzień, odchodzący wolno dzień. Rajski ptak, śpiewa słyszy żądzy ptak, na płaczliwej skale dał, w sercu cierniał wokół
Wiedzą, ale tutaj widzę też twarze, których nie widzę w kawiarence, także chciałam powiedzieć, że wydarzenie, na którym się dzisiaj spotykamy, zostało zorganizowane w ramach Międzypokoleniowej Kawiarenki Usług Społecznych. To jest taka przestrzeń, do której można wpaść, nas odwiedzić, spędzić miło czas z innymi osobami. Jeśli ktoś by chciał poznać więcej szczegółów, to ja tutaj krążę, można mnie zaczepiać, wypytywać. Powiem tyle, że kawiarenka czynna jest w czwartki i w piątki popołudniami, od 14 do 18, w czwartki, w piątki do 17. Jest tam przestrzeń, żeby miło spędzić czas, pograć w planszówki, porozmawiać, czy poprosić nas też o pomoc w jakichś takich troskach dnia codziennego, pośpiewać, jakby zapewniamy różne kwestie. Myślę, że osoby, które nas odwiedzają, mogą teraz potwierdzić, że jest fajnie. Tak? Także jeśli ktoś chciałby się dowiedzieć czegoś więcej, to można mnie podpytywać. Jeśli ktoś po prostu chciałby wpaść, to teraz w czwartek i w piątek, co ważne, kawiarenka znajduje się na Kościuszki, na ulicy Kościuszki, Kościuszki 23/1. I słuchajcie, też chciałabym poprosić Was o wielkie brawa dla fantastycznego zespołu, który nam dzisiaj przygrywa. Na razie może...
Ty radość dajesz mi, malujesz moje sny różowo. Ty jesteś niczym słońce zabłąkanych łez. Przynosisz złote dni, co rano mówią mi na nowo, że twa miłość przy mnie spełnia się. Jezior toni, jezior smaku, kilka noce, co czasem trzy. Kolorowy tej pościeli wciąż niezmiennie na zawsze ty. Ty radość dajesz mi, malujesz moje sny różowo. Jesteś niczym słońce zabłąkanych łez. Przynosisz złote dni, co rano mówią mi na nowo, że ta miłość przy mnie spełnia się.
Się nie baw zapałkami, bo cię zważy żar. Całuję wieczorami, kiedy kusi wal. Mała, nie szalej, Takie życie mała, takie jest.
A twój mąż pocztówki zbiera albo znaczki. Czasem przyjdzie ci się knajpa czy kabaret. Jakimś tankiem argentyńskim po kolacji. Ty na małe
Nie szalej, bo masz 50 lat, za późno na balet, się nie baw zapałkami, bo cię zważy żar. Całuję wieczorami, kiedy kusi wal. Ej, mała, nie szalej, smutnego tu takie życie mała, takie jest.
Dziś w kąciku sobie siedzisz po cichutku i uśmieszek dobrotliwy masz na twarzy. Nad sernikiem, konfiturą czy robótką, kiedy ci się już kompletnie nic nie marzy. Gdy tylko Zapachnie różą, nagle ci się wyda, że Bozia tam tak cicho szepnął ci.
Ech, mała, poszalej, masz 80 lat, to zapal i nalej, tak mało dał ci świat. To się dręczy zapałkami, bo cię parzy żar. Chałupie wieczorami, kiedy kusi bar. Ech, mała, poszalej, garściami bierz co chcesz. Takie życie mała, takie jest. Takie życie mała, takie jest. Takie życie mała, takie jest. Że nasze drogi spotkały się, uwierz proszę, ten losu znak, to wszystko najlepiej wie. Ty wiedziałeś, że gdzieś na pewno spotkam cię i że wróży z dawnych dni jestem tylko ty.
Raz kochałaś, 7 nocy, 7 dni, 7 dni, 7 nocy, a ta miłość nam się śni. Choćby innym było sto, to powiemy to nie to, to powiemy to nie to.